Siemaneczko, z tej strony ja, Michux zero osiem. Dzisiaj gramy w Dead by Daylight. Bo czemu nie? <clears throat> Yy, dawno w to nie grałem w sumie, więc <laughs> mogę lamić. Więc no, a no. Więc teraz nas wczytuję do giereczki i jak nas wczyta, to będzie y, dopiero wtedy granko, psianko. No i ogółem jest zabawa, jest impreza. Jak to mówię? Mm. No co mam więcej mówić? No witajcie. Po tygodniowej przerwie. W sumie tydzień mi nie było, no. Tydzień nie nagrywałem. Trzy, chyba trzy dni nawet. Nie wiem, cztery. Tydzień. Ale to jest pierwsze moje D B D. Uhu. Uhu. Co to jest? Nie. Nie. To jest... Nie. Tak, trochę gram tym takim lamusiarskim. Jeżeli mogę to tak nazwać. Łuki mnie częściowo zdradzają. Sprincika ma? Nie, nie. Zgubiłem ją. O, lipka.
Hmm, dobra. Myślałam, że będę trochę dłużej ją szukać. Ale podeszło mi dobrze moc pod, pod genka. Trzy genki aż. Kurde. Aż trzy genki. Ja. Oni są razem przy jakimś generatorze. Nie wiem, ja tu nie mam po co strzelać. Dobra. Trochę na, na farcie to było. Ale dobra. Oni gdzieś szykują grubego. Czy to jest to fake news? Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, ja taką dupną mapę mam. Po niego. Eluwina. Jesieniara.
W końcu nie pamiętam, jak wykorzystuję stosować swojego perka. Tak? No. No najpierw sobie kopnę. A, on już jest kopnięty. Ale okej, dobra. To było dosyć fartowne. Nie powiem. Dobra, gazina. Czy chłop serio naprawiał na tu, tu? A to jest bot, dobra. To jest bot. To był bot. Bo jak dostaję, to, bo boty jak dostają, to się od razu leczą. To fajnie. Bota spotkałem. On w sumie nawet trików, uników nie robiło. I, i, i teraz zobaczmy, jeżeli umrze od razu, to jest bot. To możliwe, że nie jest bot. Come here. Bo tu ma wyjście, o Jezu. Dobra. Eluwina.
Poczekaj chwilę, poczekaj sekundę. Dobrze, i to już twoja śmierć. Dobrze, jest chociaż jeden, jedna śmierć. Ale w ogóle jest pokazane, ile jeszcze powiesi muszę. Raz, dwa, cztery. Czyli ktoś ma dwa życia. Bill ma. Bill ma dwa życia. Bo na jeden i jeden mają. No, tak. Bill ma dwa życia. Coś tu było naprawiał przed chwilą. Słyszałam chyba. Dobra, to jest kolejna śmierć. Billa najbardziej chce dopaść. O, jest Grażyna, jest Grażyna. Uciekała sobie Grażyna. Ja sobie gdzieś zwinęła się. Sobie go teraz tu chodzę. Ktoś tu przed chwilą naprawiał. Ten silnik nie bują, ale ten dalszy na pewno nie próbują. Oni nie wiedzą nawet o nim, no dobra. Ja wiedziałem. Rodzina.
Co jest? Chcieliście mnie to jak tepe, tepa? Przez okno nawet nie będę próbować. Jest! O, dobra. Bill pewnie przy haczu jest. A nie, tu jest. Dobra, widziałem go. Wiem, gdzie jest, dobra. Ja teraz Billa muszę najbardziej złapać, bo on ma dwa życia. No, bo to było jej ostatniej. Bill, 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 Bill. On przy haczu czeka. Bo on, on na pewno widzi hacza. Już znalazł pewnie i czeka na mnie. Przecież on biegł prosto, jak ja mogłem nie zmisować. Nie wiem, ja bym się kręcił na jego miejscu dookoła. Ja bym się kręcił, w pewnym momencie po prostu hacza bym użył. Dobra, ale S wygrana. Pierwsza, pierwsza giereczka po, po dwóch miesiącach i S wygrana. Ale było na początku ciężko. Jak o, ona raz została powieszona, to było ciężko, bo zostały naprawione dwa silniki. Potem yy, złapałem jedną i zniszczyłem prawie na maksa zniszczy...
yy, gena. Prawie na maksa. I bym prze... Jak, jakbym, jakbym później przyszedł, to by na pewno by naprawili. No i potem właśnie jak to zniszczyłem, to spotkałem drugi raz ją, potem z kolei kolejną, potem jeszcze raz tą samą, potem zrobiłem Fegmin, zrobiłem potem Grażynę, potem trzy razy pod rząd znalazłem tą... Nie, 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 jeszcze nie zabiłem Fegmin i Graży, Grażyny, tylko najpierw zrobiłem Fegmin, potem powiesiłem dwa razy jakąś neonówkę, czy jak tam. I po, no i potem zabiłem Grażynę, potem ją, nie, potem tą ją, trzy razy spotkałem, Grażynę nie mogłem. Trzy razy ją spotkałem, potem Grażynę i na końcu Billa. Ale dobra, mam nadzieję, że tak podsumowując, mam, wygrałem meczyk, pokonałem wszystkich, dwa generatory zostały. Mam nadzieję, że się podobał odcineczek. Zagrałem śmiercionoścą. Możecie w komentarzach pisać, kim mam jeszcze zagrać. Tu macie Bliźnięta, Ghostface, Plaga, Legion, Koszmar, Doktorek. Tych początkujących to ja nie biorę pod uwagę, ale jak chcecie, to mogę zagrać. No więc mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Do zobaczenia i cześć.